Nie ma. Prosto z tego podziemia masz dylemat, schemat. Jeśli ty tylko klaszczesz, masz niekiedy tylko widzisz, że na głowie kaszkiet, jak nie, to ja, Ostrowski nazwisko, kurwa mać, wybacz, czy mam mordę jak psisko? Nie, to ten porządny ziom, jeśli tylko uważaj, bo cię jebnę i w stron czysty frekwens, to on czysty inteligencji flow. 3, 2, 1, bracie, jestem z tych stron, ej. Jeśli nie wiesz, masz na urlopie, a jeśli się spotkamy w mieście, powiesz do mnie chopie. Jeśli tylko mówisz brat, to ten sekwens, dlatego wybacz bracie, że ja dbam o pretensje, ej. Zęby, wybacz, że upadłem, nie patrz mi na zęby, bo na rapie je zjadłem. Jeśli nie wiesz, brat, pod imadłem, dlatego jestem tym, co nazywa się bogactwem, to jest prym. Kiedy tylko damy ten luz, tu utwórz to, co nazywa się w tym myśli trusku, już tu wiesz, więcej figur niż w łóżku. OSTR, mała, zaciągaj powolutku. Jeśli tylko bierzesz tego faka, to epitafia trafia, jak to demografia. Wiesz to, jeśli nie wiesz tak, to od ziomka. OSTR, jestem brzydki, tak wyglądam. Wiesz co, nie da się przed tym uciec. Moja broda to jak zapałki w kupie. Jeśli nie wiesz, witam w tej chałupie. OSTR, jestem jak po dupie. Jeśli tylko możesz dostać klapsa, masz atrakcja. OSTR, napierdalam przez wzmacniacz, ej. Wiesz co, jeśli nie wiesz i myślisz, 3, 2, 1, bracie, nie da się wyłączyć. Gdzie jest ten przycisk? Nie ma co oszukać, OSTR, wybacz, że za majkiem nie chcę dukać, to nauka, kiedy tylko szukasz białego kruka. OSTR, wybacz, natrafiłeś na spuka. Jeśli tylko chcesz oszukać swoją bramkę, kiedy to tylko mamy to sobie, kiedy to tylko to wyobraźnię, mogę to dać ci, kiedy to tylko może to znaczy, że to kontest. OSTR nie pracuje w Biedronce. Jeśli tylko ja to szponcę, to flash dash. Jeśli tylko mówię, to prosto ci w twarz. Jeśli tylko to lubię, to w klubie mega klub. OSTR, każdy inny to kaput. Jeśli tylko to ślub, to ja i chętnie jaram. OSTR, jeśli tylko zapierdalam, to spod tej pachy. Ej dziewczę, mi wybaczysz, jestem ostrzejszy niż płyn do mycia naczyń. To jest moja broń, broń, bo to wszystko idzie pod skroń, kiedy tylko ufasz swym emocjom. Jeśli nie wiesz, powiem ci do końca, gdybym był ubrany na szaro, byś widział dwa słońca. Jeśli tylko masz to jeden obrońca, OSTR, wybacz, jeśli idę do końca, odstaw jointa. Jeśli możesz, to daj mi, masz blanta, chodź razem zapalmy. No to dla wyobraźni, 3, 2, 1, bracie, radzę ci nie drażnij, ej. Wiesz to idź z blantem w pizdę, jeśli częstujesz mnie, a tam kurwa sam gwizdek. Dobra, czy to prawda? Patrz tak, to jest bardzo częsta sytuacja, jak tak, wiesz co, jedno to nie koniec, ostatnio ziomek gwizdka podał mojej żonie. Mówię, to zniewaga, dlatego wybacz brat, jesteś chamem, to wysiadaj. Jeśli tylko widzisz brat, brat, to uwaga, 3, 2, 1, bracie, jeśli nie wiesz, nie chcę się tu skradać. Od sąsiada kupiłem dyszkę, nie znam sąsiada, znam inne wszystkie. Jeśli nie wiesz, odwiedź zakrystię, przede wszystkim do Końca jebać policję. Wiesz co, nie ufaj detalom, kiedy i gdzie miałem ostatni nalot. Jeśli nie wiesz, blenduj sobie co chcesz, grała muza za głośno, przyjechało CBS. Oczy mam prawdy, dlatego wybacz, jeśli brak mi tu wyobraźni. Jeśli nie wiesz, to Martin Brani, Marco Polo HM ostry, wiecznie poszukiwani. Zróbcie wielki hałas dla Marco Polo! Zróbcie wielki hałas dla DJ-a HM-a! Zróbcie wielki hałas dla Kochana! Zróbcie wielki hałas dla Greena! Zróbcie wielki hałas dla Sariusa! Zróbcie wielki hałas dla Zoraka! Zróbcie wielki hałas dla Clifforda! Zróbcie wielki hałas dla Mikołaja na reżyserce! Zróbcie wielki hałas dla całego Megaklubu! Zróbcie wielki hałas dla Chrisa! Zróbcie wielki hałas dla Japa! Zróbcie wielki hałas dla Killing Skill! Jeśli w domu masz kurwę, co cię zdradza, wypierdolę za drzwi tylko, ziomek doradza w sumie. Ty nie przesadzę, ale jak to wygląda, gdy miłość twego życia wisi lampą na jądra. Jak chcesz, to zaryzykuj, ja znam jednego głąba, to partnerem. Szukał na zbiorniku jego chuja, przy pliku pewnie bije Niemca. I taki z niego playboy, jak ze mnie morderca. Ty mi nie pierdol, bo zawsze wiem, co skręcam. Bogactwem playboy, relacją drystych mieszkań. Jeśli to